Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak sformatować urządzenie OPPO do ustawień fabrycznych z pomocą trybu odzyskiwania, trybu Recovery Mode. Tak więc, aby z powodzeniem przywrócić ustawienia fabryczne na tym telefonie, używając trybu odzyskiwania, klikamy sobie w tym samym czasie na dwa przyciski. Tutaj ten przycisk uruchamiania telefonu oraz obniżania dźwięku. Klikamy na te przyciski i trzymamy do momentu, aż nie pojawi się logo OPPO. Puszczamy przycisk uruchamiania i czekamy, aż wejdziemy w tryb odzyskiwania i wtedy puszczamy ten tutaj przycisk do obniżania dźwięku. W tym momencie jesteśmy w trybie odzyskiwania. Nawigujemy, aby wybrać język, którym będziemy się posługiwać. W moim wypadku jest to English. Klikamy i tutaj, jak możemy zauważyć, mamy trzy dostępne opcje: Format Data, Reboot Device i Power Off. Format Data, czyli po prostu przywrócenie telefonu do ustawień fabrycznych. I teraz klikamy sobie tym przyciskiem, aby potwierdzić, że chcemy sformatować urządzenie. Klikamy. Tutaj musimy zweryfikować, wpisując uzyskany kod i potwierdzić, że chcemy sformatować urządzenie. I teraz, tak jak możemy zauważyć, urządzenie sformatowało się, ustawienia fabryczne zostały przywrócone i teraz czekamy, aż telefon ponownie się uruchomi i będziemy mogli na nowo zrobić aktywację naszego telefonu OPPO. Tymczasem ja Wam serdecznie dziękuję i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.